Dzisiaj odbywa się finał naszej ogólnopolskiej Spartakiady Zawodowej. Uczestniczą w nim uczniowie nie tylko naszej szkoły, ale również szkół z terenu całej Polski, między innymi z Braniewa, z Częstochowy, z Wrocławia, z Krakowa oraz nasi reprezentanci. Cała Spartakiada została podzielona na trzy etapy. W pierwszym etapie wszyscy uczniowie zmierzyli się z testem w formie quizzes. Zostali wybrani najlepsi, czwórka z każdej szkoły, para monter, hotelarz. Natomiast w półfinale należało wykonać pracę pod tytułem Kreatywne dekoracje wnętrz. Dzisiaj odbywa się finał, podczas którego niestety musimy pracować zdalnie w związku z, z panującą ogólnie epidemią. Jednak uczniowie bardzo ochoczo przygotowali naszą dzisiejszą Spartakiadę, pomagali nam w, w zorganizowaniu finału.
Poznajmy się. Zorganizowana przez nasz ośrodek Ogólnopolska Spartakiada Zawodowa ma na celu poszerzenie przez uczniów wiedzy i umiejętności z zakresu przedmiotów zawodowych, rozwijanie zainteresowań zawodowych wśród uczniów, zachęcanie do samokształcenia i doskona- doskonalenia zawodowego.
Na dzisiejsze spotkanie chciałam Wam pokazać, jak wykonuje się taką w sumie najprostszą formę, czyli kompozycję w misie, w wazie. Tych naczyń na rynku dzisiaj jest naprawdę bardzo dużo i można wykorzystywać różne naczynia. Również naczynia, które znajdziecie u siebie w domu. W naczyniu włożona jest gąbka florystyczna, która została wcześniej odpowiednio namoczona. I do tej gąbki będę, na, na gąbce będę układała kwiaty i inne, różne rośliny. I chyba wszystkim znane róże. Każdą roślinkę przed wbiciem do gąbki florystycznej musimy odpowiednio podciąć. Róże ze skosa.